Realme swoim modelem siedem Pro błyszczało w ubiegłym roku i dla mnie bez wątpienia zrobiło najlepszego średniaka. Co tym razem realme nam zaserwuje? Obudowa i design zostały zupełnie zmienione.
Umieszczenie tak wielkiego sloganu to nietypowe zagranie, do tej pory raczej widywane w branży ubraniowej. Jeżeli gdzieś jeszcze, to mnie poprawcie. Jak tak mi się opatrzyła ta obudowa, to jednak ten napis do mnie średnio przemawia. Dostałem do testów wariant czarny, a w innej paczce przyszły same plecki, które na szczęście są w innym kolorze, także mogę wam pokazać dwa warianty.
Dla ścisłości, same plecki nie są wymienialne, także to był taki kreatywny pomysł marketingowców Realme. Ja przy okazji mogę wam pokazać, jak inna wersja wygląda.
Podoba mi się bardzo takie lekko chropowate wykończenie plecków, a one same są oczywiście plastikowe. Trochę to przypomina farbę strukturalną. Nie będzie się palcować i przy okazji wróży smartfonowi większą odporność na ścieranie czy rysowanie obudowy. Sama konstrukcja została solidnie odchudzona i przypomina mi dosyć wyraźnie Reno cztery Lite, który świetnie leży w dłoni i nie inaczej jest w tym modelu. Odchudzenie względem poprzednika to świetne posunięcie, a i materiały, z których jest on wykonany, są poprawione. Realme pokazało wariant świecący w ciemności i trzymam mocno kciuki, żeby trafił on do Polski, bo wygląda szałowo, przynajmniej na zdjęciach. Nie wiedzieć czemu zniknęła powłoka hydrofobowa oraz uszczelka na slocie kart, przez co każdy kontakt z wodą tego smartfona może być opłakany w skutkach, więc radzę uważać.
Ode mnie jeszcze taka prywata, jeżeli chodzi o symetrię wysepki z aparatami. I same aparaty trochę wystają, natomiast to zupełnie jest normalne.
Zmian w przypadku ekranu zbyt wiele nie ma i praktycznie ograniczają się do zastąpienia szkła Gorilla Glass trzy plus szkłem Dragon Trail. Poza tym przekątna rozdzielczość czy technologia ekranu są dokładnie takie same jak w poprzedniku. Przekątna sześć i cztery dziesiąte cala to moim zdaniem bardzo dobra wielkość, przy której jeszcze idzie komfortowo korzystać z urządzenia. Ekran Super AMOLED nie dostał niestety dziewięćdziesięciohercowego odświeżania, za co punkty Realme na pewno straci, bo konkurencja takie połączenie już funduje w średniakach. To tak naprawdę jedyna rzecz, do której mogę się przyczepić w tym ekranie, bo jasność, jak i reprodukcja kolorów jest na bardzo dobrym poziomie. Kolory są żywe, nasycone, z odpowiednim kontrastem, a czernie są głębokie i efekt ten nie znika, gdy patrzymy na smartfona z boku. Przez brak wyższego odświeżenia, zamiast określenia świetny ekran, mogę powiedzieć, dalej wydaje mi się bardzo pozytywnie, że jest to wyświetlacz bardzo dobry. Za to lepszego zabezpieczenia telefonu w tej cenie nie da się oczekiwać. Jest bardzo szybko reagujący skaner linii papilarnych umieszczony pod ekranem. Spoglądając na konkurencję w postaci Samsunga czy Xiaomi w podobnej cenie, to Realme bez dwóch zdań wygrywa. Dodatkowo jest bardzo szybkie rozpoznawanie twarzy, które może się aktywować od razu po wykryciu podnoszenia telefonu, więc często nawet nie zdążycie przyłożyć palca do skanera, a telefon będzie odblokowany. Rozpoznawanie twarzy działa w dwa D, także nie jest ono super bezpieczne. Do Realme osiem Pro trafił ten sam procesor Snapdragon siedemset dwadzieścia G co rok temu. Rozczarowujące trochę, prawda?
Zdradzę Wam pewien sekret związany z podzespołami i przede wszystkim procesorami, których nie ma na rynku, jest ich mało, ponieważ fabryki nie wyrabiają się z produkcją, nie mogą tyle zaproponować przez pandemię, przez to te podzespoły drożeją, więc producenci mają dwie opcje: albo serwować nowe urządzenia z nowymi podzespołami i przez to urządzenia same finalnie będą dużo droższe, albo serwować urządzenia, które są wyposażone w starsze jednostki, ale mogą zagwarantować podobną cenę co zeszłoroczne generacje. Wielu producentów już takie zagranie stosowało, serwując starsze jednostki do nowych modeli. Niestety taki mamy klimat, tak wygląda ekonomia. Nie bronię tego, próbuję zrozumieć, aczkolwiek jako finalny użytkownik chciałbym jednak otrzymać najnowszą możliwą jednostkę na rynku, odpowiednią do segmentu cenowego.
Mimo wszystko Snapdragon siedemset dwadzieścia G pasuje do klasy tego smartfona i wydajność jest dobra. Pogracie bez problemu w większość gier. Obudowa się nie nagrzewa i praca ze smartfonem jest przyjemna. Warte odnotowania jest to, że podstawowa wersja ma sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci na pliki plus dedykowany slot na kartę S D. Tak samo jak mocniejsza wersja, która ma dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów. W słabszej mamy sześć gigabajtów ramu, w mocniejszej osiem. Pamięci na pewno nie zabraknie. Realme zadbało, żeby osiem Pro wchodził na rynek z Androidem jedenaście. Nakładka Realme U I dwa zero to bardzo sensowny interfejs z wieloma fajnymi elementami. Na przykład możecie dostosować, jak ciemny jest tryb ciemny, jakkolwiek to brzmi. Szkoda mi, że ekran Always On nie jest personalizowany i mamy tylko jeden wygląd zegarynki. Przynajmniej na razie. Bardzo podobają mi się mini okna na Realme, o których mało kto o dziwo wspomina. Są bardziej dopracowane niż te w Xiaomi i szybkim smyrnięciem palcem po ekranie schowacie je w bocznej krawędzi ekranu. Personalizacja jest szeroka, do tego stopnia, że możecie usunąć podpisy pod ikonami aplikacji. Wygląda to dosyć futurystycznie. Co do działania systemu to jest bardzo dobrze, telefon nie ścina się, ale mam wrażenie, jakby animacje miały zbyt mało klatek i nie są idealnie płynne. Przy tym mogę przejść obojętnie, ale nie obok starego silnika wibracji. Kolejna generacja musi koniecznie mieć to zmienione. Realme nie zostało skaleczone komunikacyjnie, bo jest to, co powinno być, czyli N F C, dobra jakość rozmów, jak i zasięg sieci. Wi-Fi rozpędza się do poprawnych prędkości, L T E również. Nie dostaliśmy za to w tym modelu pięć G, ale specjalnie za nie nie będę łukał. Ten segment smartfonów jeszcze ma czas, żeby do tego modułu dorosnąć. Głośniki stereo nazywam od dziś nazwiskiem Davida Copperfielda. Pojawiają się i znikają w Realme. Pojedynczy głośnik wywarł na mnie jednak bardzo dobre wrażenie, szczególnie w kontekście głośności. Są dobre środki i basy, ale brakuje mi nieco wysokich tonów. Telefon zdaje się grać całym sobą przy maksymalnej głośności, w ręku czuć nawet, jak lekko obudowa wibruje.
Ale na szczęście to nie są wibracje generowane przez silniczek wibracji.
Na słuchawkach mamy dostęp do Real H D Sound, który miło uszlachetnia dźwięk i nieco temperuje wysokie tony. Są potężne basy, niezłe środki, ale tym razem trochę więcej oczekiwałbym po wysokich tonach. Niemniej z dobrymi słuchawkami realme osiem Pro dogada się i stworzy fajne warunki do odsłuchu piosenek. Przedziwnym zagraniem jest ograniczenie mocy ładowania względem poprzednika z sześćdziesięciu pięciu watów do pięćdziesięciu watów, ale w zestawie dostajemy ładowarkę sześćdziesięciopięciowatową. Panoramixa tu nie ma, a magia się dzieje. Mocniejsza ładowarka pozwoli na ładowanie innych sprzętów szybciej. Jest to argument. Pełne ładowanie trwa obecnie około czterdziestu siedmiu minut, co dalej jest świetnym wynikiem. Bateria o pojemności cztery tysiące pięćset miliamperogodzin radzi sobie nienagannie i oferuje pracę w zakresie siedmiu do może ośmiu godzin pracy na ekranie, czyli spokojnie półtora do dwóch dni pracy. Nie mamy oczywiście ładowania indukcyjnego. Bateria i ładowanie na spory plus. Czas na to, co najbardziej się zmieniło, czyli aparaty. Główny ma sto osiem megapikseli i korzysta z tej samej matrycy Samsunga co Redmi Note dziesięć Pro, czy nawet Xiaomi Mi Mix Fold, a więc smartfon z dużo wyższego segmentu cenowego. Realme zastosowało technologię grupowania dziewięciu pikseli w jeden, przez co mamy uzyskać trzykrotny zoom cyfrowy, ale stoi przy nim słowo klucz – bezstratny. Oprócz tego mamy szeroki kąt o rozdzielczości osiem megapikseli i polu widzenia sto dziewiętnaście stopni oraz dwa obiektywy po dwa megapiksele do makro i pomiaru głębi i chórem możemy powiedzieć, że nie ma sensu dalej o nich mówić. Zdjęcia za dnia są ostre, bogate w szczegóły, nawet po przybliżeniu z bardzo niskim zaszumieniem. Tutaj stawiam duży wykrzyknik, bo to coś warte wyróżnienia w tej cenie. Dynamika jest super, kontrast i kolory również. Trzykrotny zoom za dnia jest absolutnie wgniatający fotel przy dobrych warunkach oświetleniowych. Zaszumienie jest niewielkie, jest bardzo ostro, kontrast i dynamika zachowane z głównego widoku i spokojnie można je przyrównywać do fot z normalnych teleobiektywów. Z kolei, gdy na przykład w tle jest trochę ciemniej, to zaczyna trochę szumieć, a przy robieniu zdjęć należy szczególnie ustabilizować rękę, ale kilka chwil pracy z telefonem i można taki nawyk wyrobić. Trzykrotny zoom i jego jakość to jest coś absolutnie nie do dostania w tej półce cenowej. Nie zbieram szczęki z ziemi, a już zęby, bo powypadały z wrażenia. Totalnie brawo. Pięciokrotne przybliżenie powstaje z przycięcia zdjęć tych po trzykrotnym przybliżeniu, w połączeniu oczywiście z dodatkowymi algorytmami. Tutaj już jest trochę gorzej, ale to w sumie zależy od warunków. Czasami widać, że jest faktycznie gorzej niż na trzykrotnym zoomie, a innym razem, gdy światło odpowiednio doświetli kadr, będzie ostro z małym zaszumieniem. Ale kurczę, przypominam, że to jest telefon za tysiąc dwieście złotych. To i tak jest wow.
Szeroki kąt już nie jest tak bogaty w detale i ostry co główna matryca, ale to dalej bardzo dobry poziom. Dochodzi już do ubijania przestrzeni o jednym kolorze w kolorystyczne placki, ale to nic nowego w tej cenie. Jest niezły kontrast i kolory, rozpiętość tonalna mogłaby być lepsza, ale całościowo jest to szeroki kąt, który pasuje do ceny tego urządzenia.
Dwukrotnie miałem taką sytuację, że gdy zrobiłem zdjęcie i chciałem wejść do galerii i zobaczyć fotografię, którą wykonałem, pojawił mi się taki widok, czyli zielona plansza, a zdjęcia nie ma. Więc warto czasami zerknąć, czy na pewno zdjęcie, na którym nam bardzo zależy, zostało odpowiednio zapisane. Co prawda mnóstwo zdjęć zrobiłem tym telefonem, sytuacja była tylko dwukrotnie widoczna na tym smartfonie, ale dwa razy to nie jedna wpadka.
Realme poszło pewną strategią zdjęcia nocne. Szeroki kąt wygładza szumy na maksa, przez co jest słaba ostrość i ilość detali. W trybie nocnym jest trochę lepiej. Ale dla głównego obiektywu zostawiła sporo szumów, zachowując równocześnie dużo detali i informacji. Ma to swojego rodzaju klimat, ale szumy są ewidentnym minusem. Tryb nocny jest koszmarkiem dla niecierpliwskich, bo sześć do ośmiu sekund trwa wykonywanie zdjęcia, a to długo. Prawda jest taka, że nie zawsze trzeba sięgać po ten tryb, bo automat nieźle sobie radzi, gdy jest trochę światła w kadrze. Po tryb nocny sięgałbym tylko w totalnej nocy lub gdy tego światła faktycznie jest mało. Tryb nocny świetnie wyciąga ostrość i przede wszystkim optymalizuje światło. Mamy tryb makiety czy nowy tryb gwiazd, ale to traktuję jako takie głupotki do jednokrotnej zabawy tuż po zakupie telefonu. Wideo na cztery K jest bardzo ostre, z pięknymi kolorami, przyjemną dynamiką, ale słabą stabilizacją lub jej brakiem. Na Full H D mamy stabilizację Pro, która radzi sobie nienagannie, oraz stabilizację Max, która korzysta z szerokiego kąta, którego oczywiście przycina. Totalnie nie rozumiem, dlaczego przy włączonym cztery K telefon usuwa ikonę szerokiego kąta i żeby skorzystać z niego przy nagrywaniu wideo, należy w ustawieniach przełączyć się na Full H D, jakby telefon tego automatycznie nie mógł zrobić. Tak czy inaczej dla mnie wideo i tak na spory plus.
Przyznać, że Realme zrobiło coś niesamowicie dobrego w tej półce cenowej, jeżeli chodzi o fotografię i jestem bardzo ciekawy, jak ten telefon wypadnie na tle Xiaomi Redmi Note dziesięć Pro i taki odcinek fotograficzny Wam przygotuję. Jeżeli chodzi o samo urządzenie, o całokształt, jest naprawdę dobrze, co prawda nie mamy kilku rzeczy, które były w poprzedniku, ale ogólne wrażenie telefon sprawia naprawdę bardzo dobre, więc spokojnie mogę Wam je polecić. To wszystko z mojej strony, widzimy się w kolejnych odcinkach, cześć i do zobaczenia.